No siemka, jesteśmy w pięknym Świnoujściu pod Castoramą, zaraz przy granicy z Niemcami. Będziemy jechać trasę R10 z drobnymi modyfikacjami. Mamy sobotę, mieliśmy ruszać w niedzielę, ale przyjechaliśmy koło 15. Mamy jeszcze chwilę czasu, więc sobie może dzisiaj machniemy tak z 50 km, będzie tyle mniej do końca. Co więcej powiem wam już w drodze, bo szkoda czasu. Jedziemy. Sprzęt gotowy, Mango też gotowy.
Gotowy.
Niemcy i Polska. No to oficjalnie zaczynamy. No i ruszyliśmy, wypoczęci, w dobrych humorach, nie wiedząc do końca, co nas czeka. Całkiem ładne to Świnoujście. Chyba wyjeżdżamy powoli. To najwięcej ujęć będzie miała twoja dupa. Jest i świna. Zaraz wsiadamy i za 10 minut jesteśmy na drugim brzegu. Świnoujście całkiem sprawnie, pół godzinki przejechaliśmy i jesteśmy na promie. Szybkie wyjaśnienie. Do tego wyjazdu ani trochę się nie przygotowywałem. W sumie to dopiero zaczynam mój sezon rowerowy tym wyjazdem. Czy to mądre? Pewnie nie do końca, ale zobaczycie później, jakie były tego konsekwencje. Na razie jechało się przyjemnie. No i zaczęły się szutry. Ale ładnie. Dobra, muszę dać dwie ręce na kierownicę, bo na tym piasku strasznie jeżdżę. Trasa o tyle zdradliwa, że co jakiś czas szuter zamienia się w piasek taki dość głęboki. I opony mi odjeżdżają. Można glebnąć, zwłaszcza jak nagrywam jedną ręką, trzymam kierownicę. Pierwszy widok morza. No tu był ciekawy podjazd. <laughs> Cała droga w piachu.
No właśnie się zorientowałem, że chyba trochę przekombinowaliśmy trasę i tego podjazdu możliwe, że nie musieliśmy robić w ogóle. Tylko mamy troszkę zmienioną trasę względem oryginalnej R10, ale to sprawdzę, jak dojedziemy. Być może ten podjazd w ogóle nie jest częścią trasy. Jechaliśmy asfaltem, drogą, a widziałem, że można to objechać wokół przez Park Narodowy. No, do sprawdzenia. Ale ważne, że za nami. Jeszcze z 15 km i styknie na dziś. W ogóle a propos trasy, to nie sprawdzałem wcześniej zbyt wielu filmów, nie czytałem o tej trasie za wiele, chciałem się dać zaskoczyć, zobaczyć, co tu będzie. Wiem tylko, że to jest około 600 km, że będzie w miarę płasko, no i że miało być dużo odcinków szutrowych. Jak na razie jest super, no ale to dopiero począteczek, nawet nie 10%. Postój w ładnym miejscu. Podsumowując ten pierwszy dzień, bardzo fajna trasa. Samo Wrzosowo nie leży na R10, ale odjechaliśmy tam, bo znaleźliśmy ładne miejsce na nocleg. W ogóle jeszcze dwa zdania o logistyce. My z Grześkiem jedziemy rowerami, Ania i Mango robią za wóz techniczny. Jadą od jednego miejsca noclegowego do drugiego, robiąc sobie w ciągu dnia co mają ochotę, a na koniec wszyscy śpimy w wanie. No i już zaspoileruję, że super nam się to sprawdziło, mieliśmy ciepłe miejsce do spania, zawsze czekał na nas obiad, także super sprawa. Jesteśmy. Ruszamy z samego rana, 10:54. Grzesiek się długo zbierał. Dzisiaj w planie 80 km, Dziwnowa do Pleśni, tak to się wymawia? To do Pleśni jedziemy.
Dojechaliśmy do Gołębiewskiego w Pobierowie, ale to jest zbytcze. Podjedziemy zobaczyć. No niestety, brama, dalej nie pojedziemy. No nic, jedziemy dalej. Wczoraj nie nagraliśmy podsumowania pierwszego dnia, bo dojechaliśmy koło 20, nawet po 20. No, zrobiliśmy niecałe 60 km. Trasa była spoko od Świnoujścia do Dziwnowa. Ze Świnoujścia dość szybko udało się wyjechać. Później był ten jeden odcinek, na którym wydaje mi się, że zamiast szutrem pojechaliśmy asfaltem przez Park Narodowy Woliński. Ale pierwszy dzień na plus, tyłek bardzo nie boli. Jedne co to lewe kolano trochę mi doskwiera. Miałem źle ustawione bloki w butach. Pięło mi strasznie zewnętrzną część łydki, ale przestawiłem to dzisiaj, zobaczymy. Mam nadzieję, że przejdzie. No i dojechaliśmy do Trzęsacza, to co zostało z kościoła. Do tej pory cała ta trasa to w zasadzie przeplatają się miejscowości takie turystyczne, dużo sklepików, gofrów, lodów i odcinki szutrowe, lasy, trochę ładnych ścieżek wzdłuż dróg. Super się jedzie. Ubywa tych kilometrów bardzo szybko. Teraz okolice Trzęsacza i Rewala, takie dość znane, sporo ludzi, mimo że dopiero połowa czerwca. Trochę za wcześnie na długi postój. 2 minutki, lecimy dalej. Co będziesz jadł? Banana?
No.
To też zjem banana. Są takie miejsca, gdzie warto zjechać z tej R10. Od kościoła w Rewalu dobrze jest pojechać sobie wzdłuż wybrzeża. Fajna ścieżka, a i tak się za chwilę łączy z powrotem z R10. Znaleźliśmy kolej wąskotorową. Jakby wsiąść na chwilę, może by nas podrzuciło ze 20. Ona powoli jedzie, to na Garminie nie będzie widać. Znalazłem ośrodek, do którego przyjeżdżałem w młodości na obozy. Sandra w Pogorzelicy. Właśnie pamiętałem, że to było przy kolei wąskotorowej. A cały czas jedziemy wzdłuż. Tylko dawniej nie było tej ścieżki rowerowej. Te szutrowe ścieżki za Pogorzelicą to zdecydowany faworyt tego dnia i myślę, że najładniejszy odcinek trasy, jaki do tej pory przejechaliśmy. Trasa wiodła pomiędzy bazami wojskowymi przez las, szuter był super przygotowany, no jechało się mega fajnie. Tyle z gofra zostało. Zjedzone, jedziemy dalej.
Koło brzegu zrobiliśmy sobie przerwę, taką 5-minutową i jedziemy do końca. 18 km to już trzeba zrobić na raz. Ale dużo chłodniej się zrobiło, jak tu przyjechaliśmy. Blisko morza, w lesie, fajnie się jedzie. Lecimy do końca. Mega. Stop. 85,94. Całkiem niezły wynik. Czekamy na nasz nocleg. Dzień trzeci, ruszamy. Która jest? 11:40. No. Grzesiek się znowu zbierał długo dzisiaj, ale się wyzbierał, jedziemy. Rano trochę popadało, ogarnąłem taki system, więc może dzisiaj się uda coś dronem nagrać, jak jedziemy. Drogi trochę przeschły, może nie dojedziemy cali brudni. Ma już nie padać i zrobiło się chłodno. Gdzie my jedziemy dzisiaj? Dzisiaj znowu 80 parę kilometrów. Dzień trzeci, zaczynamy. Dobra, tak serio to opóźniliśmy trochę wyjazd celowo, dlatego że pogoda nie zachęcała do wyjścia. Miało się rozpogodzić po południu i w sumie tak było. W połowie czerwca nawet wolę taką pogodę niż falę upałów. Sama trasa zaczęła się tego dnia bez większych historii. Trochę dróg, ścieżek rowerowych, nic wartego wyróżnienia. Gofra jedliśmy wczoraj, jeszcze kupię magnes na lodówkę i mamy pakiet turysty. Mamy chwilę postoju, to jeszcze szybki update medyczny. Mówiłem wczoraj, że mnie noga boli i robi się coraz gorzej. Z tą nogą to w ogóle 3 dni przed wyjazdem pojechałem sobie na przejażdżkę taką 3-godzinną, żeby rozruszać nogi, tyłek przygotować. No i chyba mi się blok poluzował w lewym bucie, co zauważyłem dopiero później. Ta noga była źle na pedale ułożona i strasznie mi spięło mięsień strzałkowy. No i pierwszy dzień jeszcze jako tako się jechało, drugi już było coraz ciężej. No i pod koniec drugiego dnia miałem już mocny, mocny ból, nie mogłem podnieść tej nogi. Wczoraj coś masowałem, smarowałem, okleiliśmy. No i jadę dalej. Na razie nie jest najgorzej. Jak będzie tylko tak, to jest spoko. Nie ma przewyższeń dużo na trasie, więc nie muszę dużo siły wkładać w pedała. Jeszcze teraz z wiatrem w miarę lekko się jedzie, mam nadzieję, że to się rozrusza i będzie ok.
Darłowo. Pinsa z żabki dobra. 5 dych zrobione, półtorej godzinki jazdy zostało. Najedzeni. Żegnamy Darłowo. Żeby nie było, że trasa taka idealna, to w końcu są betonowe płyty przeklęte. Mam nadzieję, że niedługo. O, zmieniają się w inne płyty. Te są git. W sumie od początku wyjazdu jeszcze nie byłem na plaży. Jest i plaża. Mocno wieje, ale w dobrą stronę. W ogóle nauczyłem się na tym wyjeździe, że wiatr zachodni nie wieje na zachód, tylko z zachodu. A do tej pory myślałem odwrotnie. Teraz jest wiatr północno-zachodni. Wieje na południowy wschód. Czyli tam, gdzie jedziemy.
Ale myślę, że jakbyś większa szansa by była, jakbyś nie puścił nowego.
Ten odcinek po płytach trochę się już ciągnie od Darłowa, ale nie ma dramatu. Jednak te płyty się dzielą na lepsze i gorsze. Te są w miarę spoko. Są trochę nierówne, ale bez jakichś większych uskoków. Zębów nie wybija. Tak to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej na tej trasie, ale z tych pierwszych 3 dni to spoko jest ta różnorodność. Często się zmienia nawierzchnia, przeplatają się miejscowości z jakimiś takimi totalnymi bezludziami. Nie ma nudy, jakieś takie odcinki 10-15 kilometrowe i znowu jakaś zmiana. O tyle spoko, nie ma monotonii. Mimo że dzisiaj już przejedziemy ponad 200 km, to nie było jakiegoś takiego odcinka, który by był nudny, a już tym bardziej ciężko byłoby go przejechać. Raczej wszystko było spoko jakości i dość zróżnicowane. Dzień trzeci zaliczony. I jeszcze single track się zrobił na koniec. Ale tu jest ładnie. Dobre miejsce na nocleg będzie. Jest i nasz nocleg. Dzień dobry. Czekałeś na nas? No super. Spałeś sobie. No tak, ja słyszałem, że ty byłeś na długim spacerze dzisiaj. Tak będziemy sobie dzisiaj spać.
Nad jeziorem Wićko, Wicko, jakoś tak. To był jeden z większych i ładniejszych punktów dla rowerzystów na trasie. Położony przy plaży z miejscem do jedzenia, polem namiotowym, miejscem na hamak. Były też słupki serwisowe do rowerów. Spędziliśmy tam czas naprawdę przyjemnie. Dobra, dzień czwarty, kontrola sprzętu, jest pilot od drona, dron w podsiodłówce, telefon, powerbank, uchwyt na GoPro, noga nadal działa, łańcuchy przesmarowane.
Banan.
Żegnamy jezioro Wicko. A, banan.
Mango poszedł.
Brakuje psa, jest.
Mango, chodź!
Jest i mango. Cześć. Papa. Samego rana o 11. Tak źle chyba jeszcze nie było. Ale rowery przeserwisowane, sprzęt dobrze przyczepiony, zmęczenie w normie, dupa nie boli, noga nawet nie boli. Będzie dobrze. Dzisiaj 90 km, chyba najwięcej z tych dotychczasowych. A, no i wyjeżdżamy z zachodniopomorskiego za chwilę. No i dzisiaj dobijamy do 300 km, czyli do połowy trasy, jak wszystko dobrze pójdzie. Dzisiaj może być mało sklepów po drodze, nie? Ogólnie teraz wczoraj i dzisiaj trochę trasa odjechała od wybrzeża i jedziemy bardziej przez takie rolne wsie, a mniej przez turystyczne miejscówki, ale gdzieniegdzie sklepy się zdarzają, a w sumie mniej ludzi, fajnie się jedzie. Chociaż ostatnie dwa dni to jedziemy bardziej szlakiem jezior niż trasą nad morzem. Katastrofa lotnicza. Dron tam. Jak tam wejść teraz? Furtka może jest otwarta, trzymaj. Wleciał w tą siatkę wokół boiska. Otwarte. Trzy śmigła do wymiany, poza tym żyje. Postój na dziś zaplanowaliśmy w Rowach, tam są jakieś większe sklepy. No i powinno to już być za połową trasy, więc jak zwykle pierwszą połowę trochę szybciej, a potem już luźniej z jakimiś postojami. Kącik medyczny, nic mnie nie boli w sumie, ta noga trochę zaczęła przechodzić. Znaczy jest podobnie jak wczoraj, ale znośnie. Okazuje się, że najgorszy był drugi dzień, oby tak dalej. W sumie największy plusik taki, że to zmęczenie jakoś myślałem, że będzie się odkładało i będzie coraz gorzej z dnia na dzień. A jest nawet odwrotnie. Jak na to, że mamy czwarty dzień, to czuję się lepiej niż w drugim dniu. Może to być kwestia też tego, że Ja w ogóle nie trenowałem, znaczy od pół roku byłem na rowerze dwa razy. Raz 2 tygodnie przed wyjazdem byliśmy razem z Grześkiem, zrobiliśmy 100 km, no i 3 dni przed wyjazdem zrobiłem 60 z większymi przewyższeniami, no i tyle. Więc myślę, że w czasie tego wyjazdu tak trochę buduję formę. Może stąd to uczucie mniejszego zmęczenia, tyłek się przyzwyczaja. Może lepiej było trochę więcej pojeździć, wtedy ta cała wyprawa byłaby jeszcze przyjemniejsza, ale nie jest źle, jest spoko. Dobra, szybki update jeszcze. Wyjeżdżamy z rowów. Normalnie R10, z tego co widziałem, leci tędy. I chyba tam. Potem jedzie na południe. My sobie objedziemy tutaj przez Park Narodowy i dołączymy się w tym miejscu. Czyli lekka modyfikacja. Tutaj trasa jest petarda, ale to akurat nie zaskoczenie, bo tu już byliśmy kiedyś na spacerze. Byliśmy na Sylwestrze w Rowach i przeszliśmy się tu kawałek. No jest fajnie. Swoją drogą, już rano myślałem, że oszczędzę jedną baterię w dronie na ten odcinek, bo jest bardzo ładny. No tylko zapomniałem, że w Parku Narodowym się nie lata dronem. Będzie tylko GoPro. Spoko są te punkty przy trasie dla rowerzystów, coś takiego. Nie jest tego jakoś bardzo dużo, ale ładnie są przygotowane. Przy czymś podobnym spaliśmy. A tak wygląda to oznakowanie, chyba jeszcze nie pokazywałem. R10 i R13 jadą jednym śladem. W zasadzie na każdym skrzyżowaniu są te znaki, ale są dość nieduże. Zdarzało mi się przegapić. Dojeżdżamy powoli do Gaci. Tam dzisiaj śpimy i stamtąd jutro ruszamy w okolice Władysławowa. No i początek województwa pomorskiego, takie sobie te drogi. Ciężko było. <laughs> Dzień dobry. Tym sposobem szczęśliwie dotarliśmy do połowy trasy. Mam nadzieję, że śmigła całe. Ach.